Mama, me never, ever, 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 ever left you out. Man never left you in the board house on the gully. Me take you out. You proud of your son, so me proud of myself. Yeah. She teach me to pray over myself.
Ten weekend zaczynamy od meczu futbolu amerykańskiego. Jeszcze 20 minut do startu, do początku meczu. Idziemy zobaczyć, co tutaj są jeszcze za atrakcje. Może jakieś fajne żarcie. Bo my głodni. Ty głodna? A to nowa fryzura. Pokaż się. Tylko pospinałaś, pospinałaś tymi spinkami.
Gdzie siedzą flądry?
Nie wiem. Gdzieś pewnie na końcu. Ciasta.
Wataha Zielona Góra podejmuje dzisiaj groźną zawsze drużynę z Wałbrzycha, Miners.
Fuck the enemy, tell them come and get me. Fuck the enemy, tell them come and get me. Bullshit, bullshit.
They ain't talking about shit, they talking bullshit. Put the rifle to your lip longer than the pool stick. Walk down to my target, empty out the cartridge. Talking all that nonsense, turned his body to a carcass. My little niggas heartless, they push the line the hardest. Open the sucker up, just like a can of Starkist. Niggas don't give a fuck, and they are not my artists. Line a nigga up, but they are not no barbers. The black man, I wanna see the black man having chicken. The one man is influenced by the gram, so she stripping. The other man be running it up, big money, he be tricking. My left hand be arguing with my right hand when I'm whipping. Choppers under the couches, and the kitchen drawers and cabinets, and the broken down public houses where nerds don't get no passes.
Tak jest, pierwsza akcja, można powiedzieć, dobiegł, jeżeli widzę dobrze, z tego miejsca boiska na około 20. Jakżeż było blisko tego, żeby się zrewanżować przejęciem piłki już.
Z 10 minut byliśmy, jest chyba 0-0.
Jest 0-0.
A jest 0-0. Ale nie mamy pojęcia, o co chodzi w tym sporcie. Taki przez chwilę jest dynamiczny, a później tam się układają, ustawiają chłopaki. No nie wiemy. Tyle, co widzieliśmy gdzieś tam na amerykańskich filmach.
Nie wiemy, czy dobrze im idzie.
Ale byliśmy pierwszy raz na żywo.
Kogo pozdrawiamy? Kacpra?
Kacpra.
Kacpra pozdrawiamy.
Numer 54 Wataha.
Kacpra. <laughs> Pozdrówka, Kacper. Dobra, zbieramy się, idziemy do auta i jedziemy do celu. A o celu się dowiecie się, jak będziemy u celu. Pogoda jest dla mnie wymarzona, Monika będzie marzła.
Mi chłodnawo.
Ale tam, gdzie jedziemy, nie jedziemy daleko, bo mamy tam z 40 minut. Ma być trochę lepiej, tak w stronę północy tam. Odezwiemy się na miejscu.
Come with me. Hail Mary, nigga, run quick, see what do we have here now? Do you wanna ride or die? Follow me. La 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 la. Come with me. Hail Mary, nigga, run quick, see what do we have here now? Do you wanna ride or die? La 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 la.
Jesteśmy na miejscu. Nie nagrałem wam, później wam nagram, jaką drogą musieliśmy zjechać. No, nieciekawą i pytanie, czy my tam podjedziemy. No ale dobra. Będziemy się tym martwili później. Jesteśmy w miejscowości Kęszyca Leśna. Na takiej, nazwijmy to, miejskiej plaży. Jeziorko. Fajnie. 21 stopni. Pływa czy nie pływa? Pływa. No to te jezioro tam się ciągnie i w drugą stronę tak samo. Będzie trzeba to naprawdę oblatać, zobaczyć. No. A ty strój masz?
Mam, ale raczej się nie będę tu.
Dlaczego?
Bo zimno.
Gdzie?
Tu.
Cieplutko, grzeje słońce fajnie. I teraz tak. Dzisiaj na obiad, kolację robimy, jak to się nazywało?
O mnie.
W Omni robimy żarełko. Takie troszkę ala odynowe. Podpatrzyliśmy u Odyna. Jak będziemy robili, to wam pokażemy. Przygotowani jesteśmy też na grilla, tam parę kiełbasek, bo nie wiedziałem, czy miejsce będzie fajne i na tyle odosobnione, żeby grilla robić, no ale jest ok. Fajnie. Mi się podoba. A szefowa nic nie mówi, to nie wiem.
Zimno.
No właśnie.
Słuchajcie, widzę, że sporo budynków jest zabezpieczonych przed wejściem, ale ten chyba najciekawszy się jakoś ostał. Jesteśmy w kinie. W 1927 Niemcy wybudowali tą miejscowość. Po wojnie od 45 do 56 stacjonowali tu Polacy, a od 56 do 93 ruskie. Kino, sklepy, przedszkola i tak dalej, i tak dalej. W takim najbardziej obsadzonym, że tak powiem, momencie było tutaj 3,5 tysiąca żołnierzy z rodzinami i tak dalej. Zaraz gdzieś kuźwa wywinę orła. Idę na czuja. Ciemno jak wiecie gdzie. O kurwa, idę. Dobra. Po katastrofie w Czarnobylu tutaj jakiś jest, nie wiem, czy jakiś klimat taki, czy co. Dzieci z Czarnobyla były tutaj na turnusy 3-tygodniowe, 3-4-tygodniowe ściągane, żeby się podleczyły trochę. Zobaczcie. Tak to wygląda. No kiedyś musiało być ciekawie. Tutaj się wchodziło pewnie. Gdzieś. Tu pewnie. Tu się wchodziło. Dobrze ja mówię? Pewnie tak. Tutaj się wchodziło. Tu jakieś coś się działo. I tutaj szatnia. Ciemnawo trochę, ale chyba ją będzie widać. No, więc to taka ciekawostka z tymi dziećmi z Czarnobyla. Nie wiem, ile to turnusów, ile to trwało. W każdym razie w 93, jak pogonili ruskich, no to to zostało oddane ludziom. Czekajcie, czy mi hulajnogi nie gwiznęli? Nie widać. A, tu jest to pomieszczenie z kominkiem. Zawali się to niedługo wszystko. No dobra. Puszczę chyba drona, żebyście to zobaczyli. Chociaż budynek nie jest jakiś wysoki i okazały. Tu jakie te zdobienia na lamperii.
No i jak to bywa w takich miejscach, śmietnik. No tu macie jeden z budynków, który został odnowiony. A tak dla kontrastu tutaj jest budynek, który nie został odnowiony i właśnie zabezpieczony. Zaraz zobaczymy, czy jest wejście, czy nie. Pamiętam, że tymi drzwiami głównymi wchodziłem, ale widzę łańcuchy i po okna pozabijane, więc nawet jak wejdę, to ciemno. No opartego pewnie na pewno jest gdzieś wejście, ale po co się tu ładować? Znajdę budynek z wejściem, to wam pokażę, bo wszystkie wyglądają w środku tak samo. A to jest te kino. No widzieliście z góry to kino. Chwilę tam polatałem, bo tam nie ma co pokazywać. I oczywiście... Nie no, trochę ludzi nas ogląda. Powiem, trafiła się pani, która oczywiście nie omieszkała mnie zapytać, czy mam pozwolenie na drona. Gdy jej odpowiedziałem, że nie muszę mieć na tego drona pozwolenia, to stwierdziła, że ja ją nagrywam kamerą i w ogóle. Mimo że nagrywałem kino. No, nie. No ale wylądowałem. Słuchajcie, jeszcze tak w ogóle to mamy do przetestowania jedną rzecz. Ja już ją parę razy testowałem, ale była brudna woda. Pamiętacie, jak byliśmy, gdzie my to byliśmy? Tam, gdzie ta torpedownia i testowaliśmy tą obudowę do kamery, która nie zdała egzaminu. I kupiliśmy co innego. Kupiliśmy starą GoPro 3 Hero i ona ma tam pełno tych akcesorii i tylko i wyłącznie do zdjęć pod wodą. Znaczy awaryjnie, gdyby tak lękła, to ponagrywamy tą GoPro, ale i tutaj jest taka woda, no też nie za jakaś czysta, ale słońce świeci, roślinki widać. Chyba ją włożę do wody, wejdę nawet po kolana i... Co? A Monika mówi, że musi to zobaczyć. I pokażę wam, jak ta GoPro pod wodą. My ją kupiliśmy z myślą na nasz wyjazd, który będzie za 3 tygodnie. Tam będzie woda czysta, mamy nadzieję. I wtedy tą GoPro coś tam ponagrywam pod wodą. Ale dobra, teraz ja ją złożę. Znaczy złożę. No to jest... Kamera była kupiona osobno, tam były chyba dwie czy trzy obudowy. Kuźwa, sorry, że tak ten, ale chcę to otworzyć. Ten cały zestaw tych akcesorii dokupiliśmy gdzieś na Allegro. To jest ta GoPro. A nie, 4 Hero. O, 4.
Dobra, złożona. Ja też przygotowany. Jedna, druga. I idę tutaj i zobaczymy, co to będzie pokazywało. Dobra, słuchajcie, włączyłem ją. I o tutaj do tego trochę syfu, ale może się coś uda. Tylko tak. Uj, uj, uj. Uj, uj, uj. Muszę sprawdzić, czy ona... Włączę teraz nagrywanie? No niby nagrywa. Dobra. Idzie pod wodę. Uwaga. No jest pod wodą. Teraz widzicie obraz z tej kamery. No woda nie jest jakaś super. Rybki też żadnej nie widać, kurczę. Ale dobra, tutaj w te krzaczory. Nie wiem, ja nie widzę, jak ona nagrywa. A tu? Zobaczcie tu. Cały czas widzicie to, co ona widzi. Szkoda, że tutaj jakichś rybek małych nie ma. Dobra. Słuchajcie, minęła godzina. A tu tak pachnie w ogóle. Może już? A zaglądałaś? I co? Warzywa jeszcze twarde. No to czekamy jeszcze trochę. Będzie. Bardzo dobra. To jest. Bardzo dobra. Już pewnie nie widać, ale gościu łódką wypływa i wywozi te zestawy tam pod drugi brzeg. Nie wiem, jak im coś weźmie, jak oni z tych kapelonów wyciągną rybę. A my? A co? Siemka. 7. 12 stopni. Rzeźko. Ale nie jest jakiś brzydko, bo niebo takie w miarę. Tych tutaj sumiarzy czy kogo nie ma. Tu się ktoś... Ale to dzisiaj. To dzisiaj rano słyszałem, jak się tłukł. My tam. Nie mam nic za bardzo do roboty, więc poszedłem na grzyby za tymi kurkami. Ale kurki mają to do siebie, że rosną w takich kuźwa miejscach, że cały czas się muszę schylać. Dopiero zacząłem. Dookoła mam taki zagajnik w taką polankę jakby. Polankę. No taki inny las wszedłem. Tu mam kurek już troszeczkę. No zawsze coś. Profesjonalna w ogóle koszyk. Ale zobaczcie.
Borowik, prawdziwek. 40 minut minęło. Już miałem sobie dać spokój. Uzbierałem tyle, czyli dobre śniadanie jest, ale zobaczcie. Trafiłem takie kuźwa. Nie wiem, czy to wszystko. Zobaczcie, tu wszędzie wokoło są kurki. Tam też. Tam, tam. Ja tu będę, kurde, 15 minut siedział i zbierał. Hej. Jak stary perelowski grzybiarz. No przecież jak widzę, to nie zostawię, wejdę do tego zagajnika. Znalazłem znowu, kurczę, następne 15 minut zbieram jak durny. Ale tu już mam naprawdę sporo. A tu proszę, kozaczek i tu kozaczek. Kurde, coś innego w końcu niż te kurki, bo już nimi żygam. Koniec, kurwa, starczy. Starczy, bo będę musiał później przy drodze z tym stać, żeby sprzedać, bo będzie szkoda wyrzucić. No jest tego trochę. Czuję nawet w tej misce. A najgorszy to był ten taki nijaki zagajniczek. I tu wyszedłem specjalnie, bo jak tu wlezę z powrotem, to drugie tyle na dzień dobry. Jestem przy jeziorze. Monika wstała, ale stwierdziła, że ona zje takie śniadanie. Tradycyjne, a nie takie leśne jak ja.
Ja nie jestem trolem.
To nie jest trollowe, tylko ty...
To jest trollowe.
Nie.
Leśno-trollowe.
Nie. Więc tu są tak. Kozaczki, kureczki, borowik. Do tego kiełbaska. Jak Makłowicz. Jak Makłowicz mówi. A to zostało tyle tego, że ja pierdzielę. To będzie taka ala jajecznica.
Tylko bez jajek.
Tylko nie mamy jajek. A tu gniazda pewnie jakieś wysoko, to nie będę się wdrapywał na drzewa. Już drugi składnik jest dodany. Tutaj, bo nasze foteliki jeszcze wilgotne. Słuchajcie. <laughs> Ależ to wygląda. Ciekawe jak smakuje. To takie granie z babami. Wyczucia nie ma w ogóle. Słuchajcie, nawet nie wychodzimy. To jest ten... A nie, wyjdę. Muszę wam coś pokazać.
Bo to był rosyjski żołnierz.
Tak. Bo to był żołnierz rosyjski, ale go przerobili i ma już orzełka na tym hełmie. Sporawy ten pomnik jest. I zobaczcie, i jest orzełek. I polska flaga na ramieniu.
Kolejne miejsce, przy którym się zatrzymaliśmy, bo zapomniałem o tym miejscu, to garaże. Hangary, garaże. Oczywiście tutaj już lokalni ludzie sami sobie zagospodarowali. W ogóle budynek jest na sprzedaż. I na przykład wczoraj jak jechaliśmy, to tutaj coś panowie grzebali. Ale tu sobie olej wymieniają. O, tu jeszcze pozostałości. To już w ogóle jest ruina, to już jest taki syf, że dramat. Wieje przeciąg tutaj taki. No, ale widzieliście, że jeszcze coś po rusku jest.